Ja jeszcze taką drobną migawkę z opustoszałego Krakowa. Tutaj mamy obraz Matki Boskiej w Bramie Floriańskiej, który podobno uratował, kilkakrotnie miał uratować Kraków od kłopotów i pożogi. Więc tutaj jest o tym właśnie opisane, a przy okazji siostrzyczki polecają tutaj modlitwę ku czci Niepokalanej i cudowny medalik. Tu jest pieśń na ten temat, piękne kwiaty i ta Matka Boska, prawda, opiekunka Krakowa. Ładne tutaj rośliny. Ja jeszcze tak parę tylko drobny rzut oka na opustoszałe miasto przy okazji, jak to wygląda. Proszę Państwa, tutaj mamy Muzeum Czartoryskich i Kościół Ojców Pijarów. Tutaj mamy makietę, tu akurat Wawelu, a tu ogólnie Starego Miasta, czyli całej tej okolicy z kościołem mariackim, sukiennicami, wieżą mariacką. Bo ten Mickiewicz to tu słabo jest zaznaczony. A tu mamy jeszcze Barbakan. To teraz rzut z drugiej strony na to. I ponieważ mamy tutaj Muzeum Czartoryskich i fragment murów obronnych właśnie opustoszałych i bramę floriańską z góry, to ja jeszcze tylko podejdę do bliżej wejścia Muzeum Czartoryskich i tej przełączki między dwoma częściami, jak gdyby Muzeum Czartoryskich. I tutaj są schody do murów obronnych, prawda, do tych fragmentów, co się zachowały. I tu jeszcze mamy kopię Thorwaldsena, ale tu jeszcze widzę czegoś, czego ja przed laty nie zauważyłem. Tu pisze, że Fundacji Czartoryskich utworzono zaułek Książąt Czartoryskich. Aha, w 2006 roku. I tu jest jakaś dodatkowa brama. To chyba to wszystko jest w ramach Muzeum Czartoryskich i ich zaułku. Odtąd tutaj ten, następne jedno przejście, drugie przejście, aż do murów obronnych. Pisze, że tu jest Pijarska 8, czyli tu się coś mieści. Prawda? I tu otworzono tenże zaułek z herbem Krakowa. No i to jest chyba herb Pogoni, to może to jest herb Polski z jakichś czasów. Tego dokładnie to nie wiem. I na koniec tylko jeszcze tą kopię Merkurego dzieła Thorvaldsena przy murach. No, bardzo ładne, tam jeszcze u góry też brama, więc Kraków był miastem obronnym. No to dzisiaj na tyle, amen.